I don't need no roses on my bed. If I could pull you closer to me, babe, ain't nobody touch me like you can. I just need some closure, a little closure from you.
Dzień dobry.
<laughs> Dzień dobry, <laughs> witamy z kuchni.
<laughs> U Sabiny <laughs> zrobimy dzisiaj pyszny deser. Na słodko i co najważniejsze, niskokaloryczny, praktycznie zero kalorii, choć nie da się wykluczyć tych kalorii oczywiście do samego zera, ale to naprawdę, jeżeli szykujecie już formę na lato, mimo że to styczeń, luty, to naprawdę jako dodatek po posiłku, bo zamiennik posiłku to raczej to nie może być, bo tu nic nie ma, tylko walory smakowe, to jak najbardziej się to sprawdzi, żeby troszeczkę ten mózg przestawić na inne tory.
Niskokaloryczny.
Co będziemy potrzebować?
Dokładnie. Będziemy potrzebować jagody.
Akurat tutaj mamy mrożone i mogą być, chyba w stu gramach jagód jest ile gramów węglowodanów? Zobaczcie, sto gramów, to zobaczycie, ile to jest ilościowo, bo za chwileczkę to zważymy.
Pięć.
Około tak, około pięciu gramów. To mogą również być truskawki, maliny albo dowolny owoc mrożone, bo to będą takie lody, takie zblendowane, naprawdę pyszne. To co? Mierzymy i będziemy dalej mówić, czego używamy.
Czyli odpalamy wagę.
Stówkę.
Ile wrzucamy jagód?
Zobaczymy stówkę. No chyba że zjemy to na raz, to zobaczymy ile.
Stówka.
Zobaczymy, ile to jest. sto. Hmm.
<laughs> Jedna łyżka to jest około dwudziestu. Z tego co widzę.
Zobaczcie, ile to będzie żarcia. Zróbmy sto pięćdziesiąt.
O, dziewięćdziesiąt, sto pięćdziesiąt, dobrze.
Tak, zróbmy sto pięćdziesiąt, to będziemy mieli, zobaczcie, tu już będzie siedem i pół grama węglowodanów.
Równo sto pięćdziesiąt.
Jest sto pięćdziesiąt, jak motor u wuja w osiemdziesiątym drugim. E, co do tego jeszcze potrzebujemy? Oczywiście dowolny słodzik. Tutaj akurat będziemy, tak jest, używać.
Erytrol. Bo on się nie przyswaja.
Zależy, ktoś lubi słodko, zależy jaki to jest owoc, czy jest to raczej kwaśny, czy bardziej idzie w słodkości. Tutaj dodaliśmy sobie około dwudziestu gramów tegoż słodzika. I do tego dodamy jeszcze, bo lubimy, wanilię. Wanilia dzisiaj rządzi. Dodamy sobie, myślę, że około takich, zobaczcie, czy dobrze myślałem? No bardzo dobrze myślałem. dziesięć gramów odżywki. To wszystko teraz zblendujemy i zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Kobieto, odpalaj.
I już się robi.
O!
Jak będziecie to robić cierpliwości, to są zmrożone owoce, więc trzeba czasu, zanim to się wszystko rozejdzie, zblenduje i zrobi się odpowiednia struktura tego. Także niczego nie dolewajcie, cierpliwie, zobaczcie, blendujemy i już się robi pyszny deser.
Pamiętajcie, że idą walentynki, więc jeżeli chcecie uraczyć swoją ukochaną osobę, a dbacie o jej formę, to też taki deser możecie jej zafundować.
I zobaczcie, aż to wyszło. Sabina już zblendowała i teraz zobaczymy, zobaczcie, jakie piękne jagodowe lody wyszły.
Mm, mm, mm.
Nie wiem nawet, czy będziemy wszystko wyciągnę i to było tylko sto pięćdziesiąt gramów. Jakby to szybko policzyć, siedem w pamięci, dziesięć gramów odżywki, żebym nie był gołosłowny. Czekaj, policzymy to dokładnie. Yy, tutaj mamy półtora grama, dziesięć, zero przecinek jeden.
osiemdziesiąt gram węglowodanów.
Nawet yy, otóż ten deserek, całość, całość nie ma dziesięć gramów węglowodanów.
Mhm.
Czyli nawet przypuśćmy, że ma dziesięć gram węglowodanów, to będzie miało ile kalorii?
czterdzieści?
czterdzieści. W bilansie dniowym te czterdzieści kalorii ani nie pomogą, ani jeszcze?
Nie, wystarczy.
Jedz, bo Marek, bo Marek wygląda, <laughs> bo nie będziesz miała siły pachowa.
<laughs> Niech mi w bicki pójdzie. <laughs>
<laughs> A tu jeszcze trzeba do Biedronki.
Tak.
<laughs> Zobaczcie, jest.
I oczywiście, i oczywiście ja jako kobieta muszę po swojemu jeszcze tutaj,
Można oczywiście dorzucić.
żeby było ładnie, bo się je oczami.
Się tu bawili jeszcze jakąś miętkę, nie?
Tak, nie ma... Nie...
Ale już nie będę leciał do ogródka, bo za, wys- za wysoko. Także zobaczcie, deser, który ma dziesięć kilokalorii i znowu przed moim ulubionym telewizorem <laughs> wieczorem siadacie i raczycie się takim deserkiem bez żadnych wyrzutów sumienia. Taki zwykłe, no nie wiem, zwykłe lody, jakbyśmy kupili, no to chyba mają sporo naładowane, tam jest cukru, kalorii i tak dalej. Na pewno to nie będzie dziesięć kilokalorii. Tutaj jest to rozłożone na dwa, jeszcze ciutka zostało, także myślę, że tutaj jest około dwudziestu gram kilokalorii.
Tak.
Dobrze powiedziałem?
Dobrze, dwadzieścia kilokalorii.
To co? Czas na loda. To się wytnie. <laughs>
To się wy...
Czas na deser niskokaloryczny. Tak jak już mówiliśmy, możecie dodać swoich ulubionych owoców. Ty najczęściej z jakich korzystasz?
Ja maliny, truskawki i jagoda. Borówka jeszcze amerykańska.
O! Borówka. Borówka, tak jest.
Bo to są jagodowe, niski indeks glikemiczny.
Albo możecie... Tak, albo też są, chyba gdzieś widziałem w jakimś markecie te owoce leśne.
Owoce, tak.
Też jak ktoś lubi tak kwaskowo, to oczywiście... Czekajcie, ej, no spróbujmy w ogóle, bo my tu mówimy, że to...
Delicious. Tak.
Bo panie.
No.
Mm.
A zobaczcie, no. Włosy mi odrastają, to będzie widać, że mam ciarki. Naprawdę, no.
Pyszne. Naprawdę pycha.
I teraz, mm, takie puszyste, normalnie jak taki shake z McDonalda.
Tak. Ma się tą siłę w ręce. <laughs>
Dobrze zblendowane. Jeszcze raz przypominam, żebyście, jak blendujecie, dajcie sobie czasu, bo to jest jednak mrożone. Nic tam nie dolewajcie, nic nie kombinujcie, to naprawdę wszystko puści. Ej, no dobre.
Mm.
Hmm. Mm.
Pamiętajcie, że fajny smak, tą słodycz podbija e, białko, tak? Białko tutaj Seven Nutrition jest jakościowo po prostu pyszne. E, jak widzicie, konsystencja lodów jest gładziutka, także jakość robi swoje.
W ogóle jak dodajecie jakiegokolwiek białka, obojętnie jakiej firmy, tylko oczywiście Seven Nutrition by było najlepsze, ponieważ się nie pieni, szybko się rozpuszcza, nie ma żadnych grud, a to jest dość istotne, no chyba że ktoś lubi. Także, mmm, zjadłaś?
Tak. Ja z takimi rzeczami nie mam problemu, szybko, zawsze.
Mm. Naprawdę dobre. Ej, no bo oni patrzą, a my jemy. <laughs> Także spróbujcie, również możecie skomentować, dajcie znać, albo nawet wrzucajcie swoje zdjęcia gdzieś tam, bo na pewno pojawi się może też ten deserek gdzieś na social mediach, także wrzucajcie też swoje pomysły. Dziękuję bardzo za gościnę.
Ja również.
Dziękuję bardzo za y, deser
Tak, i za pomoc kuchenną. <laughs>
i za pomoc, i za pomoc kuchenną. Zawsze co dwie osoby to, to nie jedna, zawsze jeden drugiemu pomoże. Czy wy sami gotujecie w kuchni? Jeżeli tak, to znajdźcie drugą osobę, która wam pomoże. <laughs> Wszystkiego dobrego, widzimy się w kolejnym odcinku.
Do zobaczenia.
Trzymajcie się, cześć, hej.